Witajcie na kanale Elegancko o Technologii. W dzisiejszym odcinku
Przedstawimy Wam hulajnogę Kugoo S1 Pro.
omówimy różnice pomiędzy modelami Pro i standardowym.
Zwrócimy uwagę na wady i zalety hulajnóg w codziennym użytkowaniu.
A także zmierzymy się w ostatecznym starciu 1 na 1. Po testach wielu hulajnóg kupiłem właśnie Kugoo S1 Pro jako swoją osobistą hulajnogę i mam już na liczniku ponad 500 przejechanych kilometrów. Do zakupu tego modelu zachęciła mnie jego cena w porównaniu do prezentowanych osiągnięć, możliwość regulacji kierownicy ze względu na swój wzrost oraz bezdętkowe opony, aby nie musieć bać się dodatkowych opłat za przebite dętki.
W opakowaniu otrzymujemy zasilacz, który według specyfikacji pozwala nam naładować hulajnogę w ciągu 4 godzin.
Ładując więc przez noc, zawsze naładujecie do pełna. Znajdziemy tu też jakieś papierki, torbę do przenoszenia hulajnogi, która swoją drogą sprawdza się bardzo fajnie jako torba do przenoszenia statywów oraz oczywiście hulajnogę. Chociaż przy takiej torbie komu to potrzebne. Hulajnoga zarówno w wersji Pro, jak i podstawowej waży według producenta tylko 11,5 kg, co jak na taki sprzęt naprawdę nie jest dużo. Obydwa modele są wyposażone w opony bezdętkowe, które co prawda nie amortyzują wstrząsów tak jak dętkowe, ale kiedy przypominam sobie, ile kosztowała mnie serwisowa wymiana dętki, to jednak ich brak zapewnia dużo większy komfort.
Jeśli chodzi o budowę hulajnóg, to one są wbrew pierwszym wrażeniom zbudowane bardzo solidnie, a jedyny wyraźny plastikowy element to obudowa wyświetlacza.
Z ważniejszych informacji możemy sprawdzić na nim prędkość, aktualny bieg, czas oraz długość naszej przejażdżki od momentu włączenia hulajnogi, przebieg całkowity, stan baterii oraz jej napięcie. Ale trzeba zwrócić uwagę na to, że hulajnoga musi stać przez chwilę w miejscu, aby napięcie powróciło, a zintegrowany z nim wskaźnik baterii pokazał wiarygodny wynik. Co ciekawe, gwarancja producenta na wyświetlacz wynosi tylko 6 miesięcy, gdy na całą hulajnogę ma ona długość jednego roku. Na pokładzie jest dostępny sygnał dźwiękowy, który jednak w hałasie miasta jest trochę cichy, a także mamy tu lampę przednią, która działa zadowalająco, oraz tylne światełko, aktywne również podczas hamowania. Warto jeszcze wspomnieć, że model Pro posiada tak zwane kierunkowskazy, ale ja raczej potraktowałbym je jako element jedynie poprawiający widoczność. Jeden zresztą udało mi się już rozbić po tym, jak hulajnoga przewróciła mi się na beton.
Składanie obydwu modeli jest praktycznie identyczne i po jego opanowaniu nie sprawia większych problemów. Trzeba jednak uważać na rączki, są nasmarowane od środka, więc jest ryzyko pobrudzenia się. I trzeba oczywiście pamiętać, że jest różowy dzyndzel.
Jeżeli chodzi o różnice w budowie, to widać ją przede wszystkim w oponach. Kugoo S1 Pro ma szerszą tylną oponę, a także obydwie są podziurawione, co ma zapewniać dodatkową redukcję wstrząsów. Dodatkowo mamy tutaj nawierzchnię antypoślizgową, której nie uświadczymy w wersji podstawowej. Producent podaje także, że konstrukcja Pro jest wzmocniona i bardziej trwała. Design to natomiast kwestia gustu. Bateria w Kugoo S1 Pro jest także o 25% pojemniejsza w porównaniu do modelu podstawowego. Mi przy 185 cm wzrostu, wadze 70 kg razem z ciężkim plecakiem udało się osiągnąć w codziennym użytkowaniu zasięg 20 km, który przy temperaturze poniżej 5 stopni spadł jednak do 10,5 km.
Jak natomiast wypada prędkość? To jest największa potęga tej hulajnogi. W tak niskiej cenie otrzymujemy silnik 350W, gdzie droższe hulajnogi mają w większości 250 W. Dodatkowo przy możliwości startu z miejsca na pewno zostawiacie potencjalnych rywali daleko, daleko w tyle, a także wyjedziecie pod wyższe wzniesienia.
Jeżeli chodzi o średni wynik czasowy na testowanej trasie, to wyniósł on około 7 minut i 25 sekund, co jest wynikiem ponad czterokrotnie lepszym w porównaniu do podróży autobusem w godzinach szczytu. Maksymalna prędkość to 31-32 km na godzinę z górki oraz 27 km na godzinę po płaskim terenie. Spada ona jednak lekko w zależności od stanu naładowania hulajnogi.
Hulajnoga jest wyposażona w hamulec elektromagnetyczny, oddziałujący jedynie na przednie koło, które działa zero-jedynkowo, czyli nie możemy regulować siły jego nacisku, co powoduje ogromne ryzyko podczas gwałtownego hamowania. Jednak kiedy korzysta się z hulajnogi już nieco dłużej, to bez problemu można opanować system hamowania. Dla zwiększenia bezpieczeństwa dobrym wyborem jest hamowanie pulsacyjne oraz odchylenie się do tyłu dla przeciwwagi. Trzeba jednak samemu wyczuć niekrótką drogę hamowania i w sytuacjach ryzykownych stosownie dobierać prędkość.
Na stronie producenta, tak jak już wcześniej podawaliśmy, widnieje informacja, że obydwie hulajnogi ważą po 11,5 kg, choć na moje odczucie model Pro jest jednak nieco cięższy, prawdopodobnie przez fizycznie większą baterię, co mogło spowodować taki wynik wyścigu. Jednak to nie koniec nieścisłości. W opisie oficjalnego sklepu jest także wzmianka o braku możliwości jazdy na dwóch hulajnogach jednocześnie, która także okazała się być błędem.
Tylko teraz jak zahamować?
Nie wiem!
Nie!
Podsumowując naszą recenzję, Kugoo S1 Pro jest ulepszonym modelem Kugoo S1, który skutecznie poprawia kluczowe cechy podstawowego modelu, jednocześnie zachowując niską cenę i choć standardowa wersja jest teraz już nieco tańsza, to zdecydowanie warto dopłacić do modelu z dopiskiem Pro, głównie ze względu na baterię oraz amortyzację. Możecie zatrzymać sobie teraz film, aby spojrzeć na tabelkę z przytoczonymi jeszcze raz wadami i zaletami Kugoo S1 Pro. Wielkie dzięki za oglądanie tego odcinka. Jeżeli Wam się spodobał, nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę. A jeżeli macie jakieś pytania do testowanych hulajnóg bądź chcecie podzielić się swoimi wrażeniami z używania tego typu sprzętów, to sekcja komentarzy na dole również należy do Was. Niestety jest to ostatni odcinek dotyczący recenzji hulajnóg u nas na kanale w tym roku, gdyż niskie temperatury niestety uniemożliwiają nam wiarygodne sprawdzanie czasu działania ich baterii. Ale nie martwcie się, mam nadzieję, że wrócimy z tym tematem już na wiosnę. A tymczasem nie zapomnijcie również o dzwoneczku, gdyż widzimy się na tym kanale już za tydzień równo o godzinie 20. A tutaj macie dwa inne filmy, które zdecydowanie również warto obejrzeć. Do zobaczenia!